W jednym z domów przy ulicy Partyzantów w Kłodzku ujawniono zwłoki kobiety oraz dwójki dzieci. 2 października bieżącego roku około godziny 10:10 pogotowie ratunkowe powiadomiło dyżurnego policji o zgonie dwójki dzieci, chłopców w wieku 7 i 9 lat. Informuje Wioletta Martuszewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Kłodzku.
Czyli tak.
Raczej spokojni. Zrównoważeni, spokojni ludzie.
Starsi pracowali.
Znaczy się
40, on 48 chyba lat miał.
jakoś tak.
Robert, ona nie wiem, ile miała lat.
A co z nią?
No chyba nie żyje, no, powiesiła się czy coś takiego, nie mam pojęcia zielonego. Co tam
Ha.
Nie wiemy dokładnie, no bo od policji się nie dowiemy dokładnie czego,
się stało.
Tragedia rodzinna.
bo tragedia rodzinna, no i no,
Straszna, no coś takiego, no. To już desperacki krok.
desperacki krok. Niby ona po prostu, niby się powiesiła, no ale dwoje dzieci nie żyje. Jego wzięli po prostu erką do szpitala, no i
Ha.
nie wiadomo.
Strasznie smutna historia.
No.
Na miejscu trwają czynności mające na celu ustalenie okoliczności zdarzenia. Więcej informacji wkrótce.